Drogie rybki, w tym tygodniu doświadczamy tak zwanego przesilenia letniego i księżyc też się znajduje w ostatniej kwadrze i możemy czuć się troszeczkę tacy tym przytłoczeni. Nawet jeśli nie patrzymy w niebo codziennie i nie wzdychamy do księżyca. No i u Ciebie, podobnie tak jak u raczka urodzinowego, takie jakieś lekkie niepokoje, oby lekkie, tego Wam życzę, widzę. W centrum czytania mamy czwórkę monet. Rybki mogą się zamartwiać o pieniążki. I to w tej karcie to by wyglądało, że tak trochę zamartwiać na zapas, bo ten władca jest bardzo bogaty i przyjmuje audiencję od znacznie biedniejszych od siebie ludzi, a ma taką marsową minę i widać, że się cały czas martwi o pieniądze. No a karta po lewej, bardzo ją obśmiewam, bo ja ją nazywam rzucić wszystko i uciec w Bieszczady, ósemka kielichów. Rybki niektóre mogą doświadczać takiej energii, okej, a jak wyjadę tam, to będzie mi lepiej, a jak będę z tamtą partnerką, to będzie lepiej. Tylko to jest taka energia zniechęcenia i taka chęć rzucenia wszystkiego i zwiania. A wiecie, bez względu na to, gdzie pójdziemy, to jeśli nie rozwiążemy swoich problemów, to te problemy za nami pójdą. Więc tutaj jest taka wskazówka, żeby najpierw rozwiązać problemy, a potem dokonywać jakichś radykalnych zmian w tej kolejności. No i karta po prawej, karta diabła. Może być chęć wdania się w jakiś romans, ale niekoniecznie. Może to być prozaiczna rzecz, na przykład objadamy się, pijemy za dużo alkoholu, no robimy różne rzeczy, które nie działają na naszą korzyść. Nie będę tu wymieniać, żeby nie przyciągać, ale być może, że to zamartwianie się o kasę, zamartwianie się o to, czy jesteśmy w dobrym miejscu w życiu, powoduje, że mamy ochotę to jakoś odreagowywać. Więc tutaj, drogie rybki, taka drobna przestroga, żeby po prostu być na to uważną, uważnym, żeby zobaczyć, czy zjadam kolejną paczuszkę ciastek dlatego, że mam na nie ochotę, czy dlatego, żeby się zrelaksować. Drogie rybki, bardzo dobrego tygodnia Wam życzę. Tutaj mamy symbolicznie od czwartku do wtorku. Pozdrawiam serdecznie.